Witam Was serdecznie. Nazywam się Karolina Dyzio. Jestem menadżerem z kilkuletnim doświadczeniem w zarządzaniu zespołem. Dodatkowo prowadzę szkolenia dla team liderów na temat efektywnego zarządzania zespołem, podczas którego skupiamy się na roli lidera w utrzymaniu zaangażowania pracowników, a także ich rozwoju osobistego. Obecnie bardzo dużo mówi się o rozwoju technologicznym z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, tak by móc wyręczyć człowieka w wykonywaniu prostych czynności, zarówno w aspektach życia prywatnego, jak również w kontekście biznesowym. Celem firmy ACCENTURE jest stworzenie takich rozwiązań, które łączą ludzką pomysłowość z najnowszymi technologiami. Tworzymy narzędzia do automatyzacji powtarzalnych zadań tak, aby pracownik miał więcej czasu na bardziej złożone, skomplikowane czynności. Dlatego też tak dużo uwagi poświęcamy na nieustanny rozwój kompetencji pracowników, zarówno tych miękkich, jak na przykład umiejętność pracy w zespole, a także twardych, jak na przykład język programowania. Zasadnicze pytanie brzmi jednak, jak wykorzystać różne kompetencje pracowników do skutecznej pracy zespołowej? Z pracą zespołową spotykacie się już w szkole, często pracujecie w grupach i macie przydzielone zadania. W teorii definicja pracy zespołowej jest stosunkowo prosta. Jest to grupa ludzi, uczniów, studentów, pracowników, którzy wykonują określone czynności zadania. Natomiast w praktyce organizacja efektywnej pracy zespołowej jest nieco bardziej złożona i wymaga więcej czasu oraz wiedzy, niż może nam się wydawać. Obecnie na rynku mamy dostęp do wielu narzędzi służących do oceny mocnych stron pracowników, które uwzględniają różne kryteria, jak na przykład wiek, pochodzenie, zajmowane stanowisko czy branżę zawodową. W rezultacie otrzymujemy wykaz obszarów, na które musimy zwrócić szczególną uwagę, aby poprawić naszą indywidualną produktywność czy efektywność pracy w zespole. Jednym z podstawowych narzędzi wykorzystywanych w ACCENTURE w ramach programów innowacyjnych jest matryca kompetencji. Matryca kompetencji z angielskiego Skill Matrix w sposób graficzny przedstawia umiejętności istotne dla zespołu. Z takiej matrycy korzystają zarówno członkowie zespołu, jak i kadra zarządzająca. Dzięki zebraniu kompetencji wszystkich członków zespołu w jednym miejscu, menadżer może ocenić, które kompetencje zespołu są wystarczająco rozwinięte, a które wymagają większej uwagi przy planowaniu szkoleń. Zachęcam Was do stworzenia takiej matrycy kompetencji wspólnie z Waszym wychowawcą, tak aby indywidualnie i zespołowo ocenić Wasze kompetencje względem zleconego zadania. Warto podkreślić, że skuteczna praca zespołowa w oparciu o mocne strony pracowników niesie za sobą wiele korzyści dla firmy, jak i dla samych pracowników.
Praca w zespole pobudza kreatywność i wzmacnia umiejętności komunikacyjne, ale może również wiązać się z pewnymi trudnościami. Przede wszystkim, kiedy grupę tworzą sami indywidualiści o silnych charakterach, którzy nie mogą się porozumieć. Dlatego tak ważnym etapem jest przygotowanie zespołu, przyznanie ról jego członkom i postawienie jasnego celu. Należy pamiętać, że w pracy zespołowej nie tyle chodzi o współzawodnictwo, ale współpracę, tak aby wspólnie osiągnąć sukces. Dzięki rozwiązaniom innowacyjnym zyskujemy czas i warto ten czas wykorzystać na odkrywanie i kształtowanie własnego potencjału.